Zapraszam do Tenczynka, malowniczej miejscowości leżącej pomiędzy Krakowem a Katowicami. Miejsce pełne spokoju i zieleni w otoczeniu Puszczy Dulowskiej i lasu Zwierzyniec.
Duża działka o powierzchni 58 arów ma 50 metrów szerokości i dwa niezależne wjazdy.
Przestronne, dobrze nasłonecznione wnętrza zostały wykonane w wysokim standardzie ze starannie dobranych materiałów. Całość utrzymana jest w jasnych, naturalnych barwach. Dom składa się z funkcjonalnej kuchni, przestronnego salonu z wyjściem na taras, 6 sypialni i 7 łazienek.
Dodatkowe wejście oraz miejsce na drugą kuchnię daje możliwość wydzielenia odrębnej części dla drugiej rodziny. Przed domem drewniana altana, dodatkowy budynek gospodarczy oraz wiata na rowery. Dom zaopatrzony jest w solary dające ciepłą wodę. Na powierzchni całego domu zaprojektowano ogrzewanie podłogowe zasilane własną kotłownią gazową.
Jeden dom, a taki potencjał. Jak myślicie, jak można zagospodarować te wnętrza?
Ale wiesz co, ja bym tu widziała luksusowe spa.
To jest duża działka, mi się wydaje, że klub fitness.
A tak naprawdę może tu zamieszkać każda rodzina.
Nie, ja wam mówię, że to jest imprezowy.
A jaki jest Twój pomysł na to miejsce?